Księga Mosjasza, rozdział dwudziesty drugi. Limhi i jego lud planują ucieczkę z niewoli. Lamanici upijają się otrzymaną od nich daną daniną wina. Limhi i jego lud uciekają do Zarahemli i stają się poddanymi króla Mosjasza. I stało się, że Amon i król Limhi zaczęli naradzać się z ludem co do sposobu wyzwolenia się z niewoli. I zarządzono nawet zebranie całego ludu, aby wszyscy mieli głos w tej sprawie. I stało się, że nie mogli znaleźć innego sposobu wyzwolenia się z niewoli, jak zabraknie kobiet, dzieci, zwierząt, namiotów i ujście w puszczę, albowiem Lamanici byli tak liczni, że lud Limhiego nie mógł bić się nad, z nimi, by wywalczyć sobie wolność mieczem. I Gideon wystąpił, stanął przed królem, powiedział: królu, jak dotychczas wiele razy dawałeś posłuch moim słowom, gdy walczyliśmy z naszymi braćmi, Lamanitami, a teraz, a teraz, królu, jeśli nie jestem w twoich oczach bezużytecznym sługą, inaczej mówiąc, jeśli dotąd dawałeś posłuch moim słowom w jakimś stopniu i było to z pożytkiem dla ciebie, tak samo pragnę, abyś tym razem także mnie posłuchał, a będę ci służył i wyzwolę ten lud z niewoli. I gdy król pozwolił mu mówić, Gideon powiedział: widzicie to przejście w murze na tyłach miasta? Lamanici, to jest straż Lamanitów, są pijani nocą, obwieśćmy więc pośród całego ludu, by zgromadzili swe stada, abyśmy mogli je nocą uprowadzić w puszczę. I z tym rozkazem pójdę i złożę ostatnią daninę wina Lamanitom, aby się nim upoili, upili, i przejdziemy przez ukryte przejście na lewo od ich obozowiska, gdy są pijani i zmożeni snem. I tak odejdziemy z naszymi kobietami, dziećmi i naszym, naszymi stadami w puszczę i okrążymy, okrążymy kraj Shilom. I stało się, że król posłuchał Gideona i król Limhi zarządził, aby jego lud zgromadził swe stada i posłał daninę wina Lamanitom. Posłał im także więcej wina jako prezent i pili ty, tyle, tyle wina, które król Limhi im posłał, ile chcieli. I stało się, że lud króla Limhiego uszedł nocą w puszczę, ze swymi stadami, okrążyli w puszczy kraj Shilom i skręcili w kierunku kraju Zarahemla, prowadzeni przez Amona i jego braci. I zebrali, zabrali ze sobą w puszczę swe złoto, srebro i inne rzeczy, cenne rzeczy, które mogli unieść, a także zapasy, i tak wędrowali. I po wielu dniach wędrowania przez puszczę przybyli do kraju Zarahemla, przystąpili, przysto, przyłączyli się do ludu Mosjasza i stali się jego poddanymi. I stało się, że Mosjasz przyjął ich z radością, przyjął także ich kroniki, kroniki znalezione przez ludzi Limhe, Limhiego. I stało się, że gdy Lamanici odkryli, że lud Limhiego uszedł nocą z kraju, wy, wysłali za nimi w puszczę armię, aby ich dogonić. I po dwóch dniach pościgu armia Lamanitów zgubiła ich trop i zabłąkała się w puszczy.